Umiłowana owieczka, nie srebrem, nie złotem wykupił cię Pan. Zapłacił za ciebie najwyższą cenę. Życie swoje dał. Życie święte, nieskalane, w którym nie zaistniał żaden grzech. Życie, które jest czystą miłością, co nigdy nie skończy się. Jakie wątpliwości budzą się jeszcze, owieczko, w duszy Twej? Dlaczego nie ufasz pasterzowi? Dlaczego od niego odwracasz się? Przecież Tyś jego skarbem, w nim bezpieczeństwo Twe. On daje Ci przestrzeń, byś mogła się rozwijać, w szczęśliwości spędzać czas pielgrzymki swej. On zna Cię najlepiej, przenika całe wnętrze Twe. Nikt i nic nie da rady od Jego miłości odłączyć Cię. Jedynie Ty sama możesz odejść, z Jego ramion wyrwać się. Lecz dokąd pójdziesz? Gdzie Ci będzie lepiej? Przecież On nade wszystko kocha Cię.